Szczęść Boże, witajcie w ten czwartkowy poranek. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Syn człowieczy musi wiele wycierpieć, będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie, będzie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Bo cóż za korzyść ma człowiek, jeśli cały świat zyska, a siebie zatraci lub szkodę poniesie. Dzisiaj słyszymy w tej Ewangelii, że kto chce zachować swoje życie, ten je straci, a kto chce stracić swoje życie, ten je zachowa. Jest więc to logika zupełnie odwrotna od tej, którą się w tym świecie kierujemy. Logika wręcz nie do przyjęcia dla większości zdrowo myślących ludzi. Zwłaszcza wtedy, gdy się zrozumie, co tak naprawdę się pod nią kryje. Nikt z nas nie lubi tracić czegokolwiek. A któż z nas chciałby stracić życie? Pan Bóg chce w tym czasie wywrócić wszystko do góry nogami. Pomysły, które będzie nam podsuwał, mogą okazać się absurdalne w świetle naszego zwykłego myślenia. Ale kiedy my Mu zaufamy i za Nim pójdziemy, kiedy przyjmiemy Jego logikę, to za 40 dni wszyscy dojdziemy do miejsca, do którego nigdy byśmy sami nie dotarli. To jest nasza perspektywa na Wielki Post. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.